Witam wszystkich fanów Rhobara trzeciego. Chciałbym zaprosić na jego nagranie magiczne z Machinimy. Pozdrawiam, premier Zjednoczonej Prawicy.
Moja pupcio, nie widziałaś może naszego parobka Koguta? Jak go posłałem do wariata farmera Sekoba, do tej pory nie wrócił.
Mój drogi, ostatnio go widziałam, jak się miglał z jedną flerą. To była sytuacja dwuznaczna.
A to świnia jebana, tylko jedno mu w głowie, miglotanie. Zawołaj do mnie Wacyla.
Dobrze, już idę go zawołać. Wacyl, migiem do mojego męża, bo cię potrzebuję.
Nie chce mi się iść na razie.
Mam ci zasadzić kopa w dupę, to od razu ci się zachce pójść.
Pozio, nie denerwuj się pani, bo złość piękności szkodzi. Panie, wzywałeś mnie może?
Tak? Udaj się na farmę i popytaj tam wieśniaków, czy nie widzieli parobka Koguta.
Okej, rozumiem już.
Dlaczego miałbym zakładać mundur i lecieć mil od domu po to tylko, aby zrzucać bomby i zabijać żółtych ludzi w Wietnamie, podczas gdy tak zwane czarnuchy w Louisville są traktowane jak psy i odmawia im się podstawowych praw ludzkich? Nie, nie będę leciał mil od domu po to, aby pomóc zamordować i spalić kolejny biedny naród i przedłużyć dominację białej rasy panów nad ludźmi o ciemniejszym kolorze skóry.
Moja droga, nie widziałaś może parobka twojego tatusia?
Niestety, widziałam. Szedł z typami od wuja Sekoba na jego farmę.
Wielkie dziękuję za informacje mi udzielone.
Witaj, wieśniaku. Gdzie do chuja mać podział się pracownik i parobek gospodarza tych ziem?
Ja nic nie wiem, zapytaj może Barbarę, żonę farmera Sekoba.
Witaj pani. Nie chcę być niemiły, ale możesz mi powiedzieć, gdzie jest parobek Onara, co szedł stepami spod ciemnej latarni na waszą farmę?
Bardzo jest mi przykro, ale mój mąż idiota zabił go. <laughs> Pokłócili się o długi mojego męża.
Co takiego? Jakie prawo miał zabić człowieka bez zgody właściciela tych ziem?
Te pretensje miej do mojego męża.
Okej. Ty morderco! Ty padalco!
Co pierdolisz, palancie?
Doszły mi słuchy i wichy, że sprzątnąłeś parobka Onara.
To są pomówienia i oszczerstwa.
Tak, moim zdaniem łżesz jak świnia.
Rozszyfrowałeś mnie. Musiałem zabić jego, bo inaczej ten frajer pobiegnąłby do Onara i bym za kilka godzin wisiał na drzewie, bo Onar wysłałby brudasów, najemników, a w szczególności Gorna.
Hmm, proponuję ci układ. Zapłać mi trzysta sztuk złota, a ja powiem Onarowi, że jego parobka zabili paladynowie. Co o tym myślisz?
Dobrze, niech tak będzie, masz te złoto.
To się nazywają interesy, panowie. Onarze, jest mi bardzo smutno i przykrą wiadomość dla ciebie, twojej pracownika zabili paladynowie, którzy później uciekli do garnizonu w koszarach w Khorinis.
A to chuje jebane. Chciałbym pomścić jego, ale zadanie jest nie do wykonania, bo paladynowie to dobrzy wojownicy.